Dzień dobry moi drodzy, czy taki mały powerbank ma jakiekolwiek zastosowanie w pracy, na budowie, czy może Wam się przydać poza kempingiem? Pokażę Wam zastosowania praktyczne w pracy i na budowie i ewentualnie w miejscach, gdzie może Wam to się przydać. Jest to mały powerbank, no i dzisiaj pokażę wszystkie jego wady i zalety, a są i takie, i takie. Oprócz wszelkiej maści urządzeń elektrycznych, takich jak powerbanki czy wkrętarki, głośniki, możecie podłączyć sobie także nagrzewnicę, oczywiście wykorzystując tylko i wyłącznie nawiew, bo już takie duże obciążenie oczywiście nie da rady. Uruchomimy przetwornik DC, włączą się w tej chwili wszystkie urządzenia do ładowania, czyli mamy teraz wkrętarkę, mamy powerbanka, głośnik JBL-a i ładuje się tutaj telefon. I w tym momencie pobór, który jest, to jest 64 W i chodzi przetwornik DC. No i teraz jakbyśmy chcieli się jeszcze schłodzić dodatkowo, dorzucamy sobie wentylator, który włączy się za chwilę. O, już jak widzicie, śmiga fajnie, łączny pobór 98 W, także jest ciekawie. Można sobie to wykorzystać. Taki zestaw pochodzi przez jakieś 2 godziny 55 minut, także około 3 godzin możecie sobie ładować. Wadą tego urządzenia jest brak możliwości użycia takiej ładowarki do baterii, którą chcielibyśmy naładować do wkrętarki. Gdzieś w polu, powiedzmy, rozładowuje Wam się taka bateria i nie macie możliwości z tego urządzenia tego zrobić. Mimo że tutaj jest napisane, że ona bierze 240 W, to w piku bierze troszkę więcej i niestety to urządzenie już się wyłącza. Możemy to przetestować. Włączyłem przetwornik AC, za chwilę powinna się ładowarka uruchomić. Mamy zielone światło, ładowarka sama w sobie tam 12 V wzięła przy uruchomieniu. I teraz w momencie, gdy wkładam baterię, bateria, zobaczcie, jest troszkę rozładowana, ale będzie się na pewno ładować. Zaczyna startować. Zaczyna pobierać energię. A i zobaczcie, tutaj mamy efekt tego taki, że niestety bateria zostaje odłączona. Czyli mamy tutaj błąd przeciążenia E02 i tak jak widzicie, niestety urządzenie przestało działać, czyli w tym momencie niestety już nie ładujemy. Działa to tylko przez chwilę, energia zaczyna rosnąć, rosnąć i w momencie, gdy przekracza 300 W, w pewnym momencie odłącza nam zasilanie AC. Spójrzcie jeszcze raz. Uruchamiam. Skasujmy błąd. Ładowarka się uruchomiła. Zaraz zacznie ją mierzyć. Moc zaczyna rosnąć.
I już w pewnym momencie nie daje rady. Także znowu mamy błąd przeciążenia. No i to jest niestety wada tego urządzenia, bo wydaje mi się, że fajną funkcją byłoby gdzieś sobie podłączyć taką ładowarkę i naładować na przykład baterię na budowie. Jeżeli chodzi o jakąś inną ładowarkę, to mam tutaj coś takiego i ona już powinna się raczej ładować. Mamy tutaj moc tego podaną w około 100 W. Powiedzmy, że powinna zadziałać. Włożymy baterię, uruchomimy przetwornik AC. Bateria się zaczyna ładować. Mamy światełko migające, czyli ładuje. Tutaj nawet nie pokazuje mocy przez dłuższą chwilę, ponieważ ta ładowarka bierze bardzo mało prądu i spokojnie można naładować taką właśnie mniejszą ładowarkę. Zważymy sobie to urządzenie. Jedyna opcja, którą w tej chwili mam, żeby to zważyć, to jest waga kuchenna, ale powinno być w miarę dokładnie. Tutaj mam powerbank. Waga jest sterowana w gramach. I urządzenie w tej chwili, tak jak widać, stoi całe na wadze i waży 3128 gramów, czyli troszkę ponad 3 kg. Takie mamy tutaj pomiary. A dodatkową opcją jest coś takiego. Mamy panel słoneczny w zestawie. Panel słoneczny mocy 100 W. Jeżeli chodzi o sam panel, spójrzcie, składa się. Można go otworzyć bądź złożyć w taką podręczną teczkę. Mamy tutaj podstawki, które możemy sobie też rozłożyć. No i jest oczywiście kieszeń, w której znajdują się przewody. Mamy różnej maści przewody z różnymi zakończeniami. Zobaczmy, tu jest coś takiego. Jakieś prawdopodobnie takie standardowe, uniwersalne końcówki. Przewód, który użyjemy do ładowania powerbanka. On ma taką końcówkę właśnie. Tu są wyprowadzenia plus i minus. Dodatkowo kilka końcóweczek, jeżeli chcielibyśmy na przykład dopasować do jakichś popularnych urządzeń. Instrukcja obsługi. Jeżeli chodzi o specyfikację tego panelu, to już wrzucam Wam tutaj screena, żebyście zobaczyli sobie, jakie są parametry. Mamy kolejny dzień, godzina 12 dochodzi, mamy samo południe. Panel słoneczny jest wystawiony na ekspozycję słoneczną praktycznie prostopadle. Niebo zapadziane chmurami powstałymi w sposób nienaturalny. I teraz będziemy próbować, jak to będzie reagować i ładować. Dobra. Jeżeli chodzi o sam powerbank, samo urządzenie, mamy 60% i spróbuję teraz to podłączyć, zobaczyć, jak to szybko naładuje. Będę co chwilę tutaj podchodził, sprawdzać, jaki jest procent tego. Urządzenie zostało podłączone, słońce nadal świeci, tak jak może oczywiście. Mamy w tej chwili ładowanie 85 W, tak jak widzicie.
Czyli panel słoneczny 100W daje w tej chwili 85-6 W. Myślę, że jakby było bezchmurne, niebo dawałby stówkę. Może się całkowicie rozpogodzi. No i teraz sprawdzimy, tak jak mówiłem, godzina 12:01. Sprawdzimy, jak szybko naładuje to 40%. Już mamy 61%. Napisane było około godzinki. Godzina 16 minut do pełnego naładowania, no ale to się okaże. Minęło kilka minut, dokładnie 23 minuty. Moc paneli 63, 64 W i 71%. Nasłonecznienie jest takie podobne jak było. Niebo nie wygląda za ciekawie. A więc mamy 13:09, 97%, 70 W leci z panela. Troszkę go przekręciłem zgodnie z kierunkiem słońca. Tak jak widać tutaj słońce świeci prosto na panel, czyli zostało jakieś 6 minut do pełnego naładowania. 75 W. 13:30. Co my tu mamy? Naładowało się do 100%. W tej chwili nie pobieramy mocy z panela i już, mimo że jest nasłonecznienie, bateria się naładowała. Dla porównania zobaczmy po podłączeniu zasilania z sieci. Moc ładowania to jest około 130 W, ale ona też tam do 200 podchodzi. Maksymalna moc ładowania 200 W. W warunkach domowych spokojnie zasilicie sobie na przykład taki młynek bądź blender. Ten tutaj ma akurat około 200 W mocy. No i przetwornik mamy uruchomiony, jeden i drugi, i przy wyższym biegu bierze około 145 W, także spokojnie widać można sobie coś takiego użyć. Do urządzenia wpiąłem rozdzielacz, do którego podłączyłem multimetr, oczywiście wentylator, komputer z zasilaczem około 100 watowym, 90 W, to jest zamiennik oczywiście, i lampkę taką biurkową. No i teraz uruchommy to i zobaczymy, jak będzie się sprawować. Komputer chodzi w trybie odtwarzania filmu. Tutaj mamy pobór, uruchomimy wentylator, dowalimy trochę prędkości. Moc, jaką pobieramy, to jest 124 W. Napięcie stale trzyma się na jednym poziomie, tak jak widzicie. Czy nie ma problemów ze spadkami napięć. Bardzo ładnie i płynnie utrzymuje się napięcie. Dosyć istotną wadą tego urządzenia, o której wspominaliście mi na shortach, między innymi na TikToku, który wrzuciłem, jest niestety rozładowywanie się tego urządzenia w trybie uruchomionego przetwornika AC, zwłaszcza jeżeli używacie tego powerbanku i zapomnicie O wyłączeniu przetwornika AC, który sygnalizuje się tutaj i tutaj, że jest uruchomiony i słychać także wentylator, który w nim pracuje. To niestety jest w stanie rozładować całą energię w zasadzie zgromadzoną w środku jednego dnia. Oczywiście bez podłączonego żadnego urządzenia, na samą autokonsumpcję. Jeżeli te przetworniki zostaną wyłączone, to już nie ma z tym problemu. Dodatkowo mamy tutaj opcję Bluetooth, tak jak widzicie, którą można uruchomić, przytrzymując przez kilka sekund przycisk DC i wtedy dodatkowo możemy mieć podgląd w aplikacji. Pobieramy sobie taką aplikację ALLPOWERS, po czym otwieramy ją i możemy dodać nowe urządzenie. Tutaj dodajemy nowe urządzenie. Mamy dwa kroki informujące nas o tym, że musimy uruchomić Bluetooth w naszym telefonie, po czym możemy włączyć Bluetooth w tym właśnie powerbanku od firmy ALLPOWERS. Klikamy następny. Pojawia nam się urządzenie, które klikamy, po czym łączymy się z nim. No i mamy dokładny podgląd na urządzenie w aplikacji oczywiście. Tak jak widzicie, mamy tutaj moc wchodzącą, wychodzącą. Mamy uruchomienie przetwornika AC, DC, możemy to samo robić, tak jak widzicie, na telefonie, co na przyciskach. Dodatkowo urządzenie wyposażone jest w lampę LEDową z tyłu, która nie jest zbyt mocna, ale zawsze może nam troszkę pomóc i dodatkowo ma sygnał migający SOS. Również mamy możliwość wyboru częstotliwości pracy urządzenia 50 lub 60 Hz. I tą diodę LED też możemy zdalnie uruchomić. Tyle, że z jednym poziomem jasności. Podsumowując, urządzenie jest bardzo dobre, jeżeli chodzi o jakieś dodatkowe zasilanie w pracy, jeżeli potrzebujecie zasilić sobie urządzenia, mieć powerbank, którym posługujecie się w pracy na co dzień, tak jak ja na przykład. Bardzo dobre zasilanie awaryjne. Możecie tym także zasilić piec w domu, jeżeli macie na przykład taką potrzebę, w przypadku gdy zabraknie Wam prądu. Posiada także swoje wady, właśnie jedną z nich jest ta ograniczona moc, jeżeli chodzi o ten model akurat, ale także jego wadą jest samo rozładowywanie się, jeżeli pozostawicie na przykład je włączone w trybie uruchomionego przetwornika, na przykład AC lub DC. W opisie filmu również znajdziecie linki do strony producenta, gdzie będziecie mogli zobaczyć sobie, jakimi produktami dysponuje oraz kod rabatowy, który upoważnia do 10% zniżki. Zapraszam wszystkich do lajkowania i subskrypcji. Już niedługo pojawi się nowy materiał, tym razem będzie to materiał o sterowniku do turbiny wiatrowej, na co wszyscy czekamy. Ja też i będziemy działać w tym kierunku. Pozdrawiam wszystkich.